Multimedialny program terapeutyczny do nauki mowy mówmi. Mówmi to innowacyjna pomoc dydaktyczna wspomagająca proces programowania języka. Dla kogo? Program przeznaczony jest dla dzieci, które nie mówią lub utraciły tę umiejętność. Co zawiera program? W zestawie znajduje się pendrive z programem multimedialnym oraz książeczki dla dzieci. Specjalnie opracowane filmy pomogą w przyswojeniu artykulacji stu słów. Wyrazy zostały dobrane spośród tematyki bliskiej dziecku. Jak to działa? Obejrzyjmy przykładowy film.
Żaba, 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 żaba.
Aby filmy stały się efektywnym narzędziem terapeutycznym, zastosowaliśmy szereg zabiegów. Prosty montaż, kilkukrotne powtarzanie ćwiczonego słowa, zbliżenia na usta wymawiające słowo, nieco zwolnione tempo nagrania. W zestawie znajdują się również książeczki dla dzieci. Zawierają one materiał obrazkowo-wyrazowy zintegrowany z treścią programu. Publikacje wyróżniają się prostymi, czytelnymi ilustracjami, dużymi napisami oraz poręcznym formatem. Zapraszamy do księgarni internetowej wir myślnik sklep kropka p l.